Dzień dobry, ja chciałam Wam pokazać dzisiaj bardzo proste narzędzie, które możecie wykorzystać do przerobienia podcastu, nagrania audio na, do formatu wideo, po to, by umieścić swój podcast na YouTubie i docierać może w ten sposób szerzej. I to narzędzie jest bardzo proste, intuicyjne, możecie przerobić w nim na wideo podcast, nagranie audio do, trwające do dziesięciu minut. I teraz wystarczy wejść na stronę headliner kropka app, założyć tutaj konto, a następnie klikamy na zaczynamy Get Started Today. Yeah, jedziemy. I jedziemy właśnie. I przerobić nasze nagranie audio na wideo, klikamy, wybieramy tę opcję Audiogram Visa. Czyli krok pierwszy, pobieramy ścieżkę dźwiękową, czyli nagranie audio, nagranie w formacie M P trzy. W tym celu klikamy na Choose File, pobieramy ścieżkę dźwiękową, została, ścieżka została pobrana i teraz taką. Mamy tutaj możliwość dodania transkrypcji tego nagrania. Ja chciałam pokazać Wam, jak najprościej przerobić nagranie audio do formatu wideo, dlatego wyłączę sobie tą transkrypcję. Niemniej myślę, że warto ją dodać, dlatego że to może być fajnym dodatkiem dla tych, którzy będą oglądać Wasze wideo w social mediach przy wyłączonym dźwięku. Jednak dopracowanie transkrypcji, bo jednak ten mechanizm, ten robot, ten bot, który dokonuje transkrypcji, nie jest perfekcyjny, to wymaga jeszcze pewnego dopracowania. W pierwszej wersji pokażę Wam, jak takie nagranie zrobić, jak przerobić nagranie audio na film bez transkrypcji, więc po prostu na razie sobie wyłączam tę opcję i przechodzę do kolejnego etapu. Teraz moje wideo trwa sześć minut pięćdziesiąt siedem sekund, więc poniżej dziesięciu minut. Jeżeli trwałoby dłużej, mogłabym je przyciąć, korzystając właśnie z tego narzędzia. Teraz wybieram sobie format. Czy chcę, by mój film docelowo znalazł się na przykład na YouTubie, czyli tutaj taki format poziomy, czy przewiduję wysłanie go na przykład na Instagrama, czy na Twittera, czy na Facebooka, który właśnie podobno teraz daje lepsze fory twórcom wideo w formacie kwadratowym czy w formacie pionowym. Powiedzmy, że chcę zrobić to nagranie na YouTube'a, czyli przerobić sobie podcast tak, by przesłać go na YouTube'a i teraz tutaj właśnie mogę chcieć, żeby pokazywało się ta, ta fala, ścieżka dźwiękowa, a mogę ją wyłączyć, czyli klikam na None, bez ścieżki dźwiękowej i teraz dodaję sobie, no i teraz dodaję sobie grafikę czy planszę z grafiką, więc po prostu otwieram i właśnie teraz mogę ją troszeczkę przyciąć do formatu, przycinam crop i powiedzmy, że mam już ścieżkę dźwiękową, mam już grafikę i teraz tylko naciskam na Create Project, czyli tworzymy projekt i to troszeczkę trwa. To będzie projekt, który będzie połączeniem ścieżki dźwiękowej i grafiki i to jest najprostsza opcja. Pokażę Wam na kolejnych projektach, że można to troszeczkę urozmaicić.
i przy odrobinie pomysłowości stworzyć całkiem ciekawy projekt, jakkolwiek to pozostaje aplikacja darmowa i jakby do stworzenia wideo dla osób, które no nie za bardzo może nagrywają wideo, a jednak chciałyby być na YouTubie, żeby docierać szerzej. No a teraz czekamy. I teraz ten projekt mi się tutaj otworzył w headlinerze, czyli mam tutaj tą moją grafikę, która będzie się pojawiać na ekranie i tutaj mam ścieżkę dźwiękową. No i teraz zobaczcie, to jest taka najprostsza opcja tworzenia filmu formatu wideo z nagrania audio, czyli po prostu dodajemy jedną planszę, jedną grafikę, która jest widoczna cały czas na ekranie i ścieżka dźwiękowa, ale oczywiście tutaj te grafiki można zmieniać, można zsynchronizować to z nagraniem audio, czyli po prostu tutaj właśnie klikamy na linię media i dodajemy, przesuwamy nasz kursorek czasowy, tak żeby na przykład, o, tutaj dodamy na przykład inną grafikę, możemy to synchronizować z naszym nagraniem. W momencie, kiedy to jest gotowe, klikamy na eksport i eksportujemy, tworzymy gotowy filmik. Powiedzmy, że ja go stworzę w ten sposób, żeby przeprowadzić cały proces do końca. Ale to jest właśnie takie już, jak zaznaczam, opcja najprostsza, bo ja tu nie mam jeszcze transkrypcji. Ograniczyłam się do jednej grafiki, czyli to jest filmik bardzo statyczny, ale w bardzo szybki sposób mogę w ten sposób przerobić swoje nagranie audio, swój podcast na wideo. Więc klikam na eksport i tutaj to jest ustawione już automatycznie. Wybieram sobie wysoką jakość i rozmiar siedemset dwadzieścia p, czyli w miarę optymalne warunki. To wideo ma dosyć dobrą jakość i no nie waży zbyt ciężko i eksport. I tu się właśnie tworzy wideo. Kiedy będzie gotowo, ja będę mogła je sobie wgrać na komputer i przerzucić na YouTube'a. I to byłoby na tyle w tej najprostszej wersji. Teraz pokażę Wam kilka urozmaiceń, które można by zrobić w ramach wideo. Więc tutaj taka pierwsza opcja, czyli właśnie w momencie, kiedy wgrywałam moją ścieżkę dźwiękową, poprosiłam Headliner o wykonanie transkrypcji. Później tą transkrypcję jeszcze troszeczkę poprawiłam, dlatego że pojawiają się błędy. To narzędzie nie jest doskonałe, ale... I teraz zobaczcie, umieściłam sobie jedną planszę wizualną, natomiast na jej tle będzie pojawiać mi się transkrypcja, czyli to wygląda w ten sposób. I to jest jakby pierwszy pomysł na zrobienie wideo w headlinerze, czyli po prostu statyczne, statyczna plansza, na tle której przewija się tekst dla tych, którzy może by chcieli czytać wideo na wyłączonym, przy wyłączonym dźwięku. I teraz właśnie, jeżeli chodzi o transkrypt, to tą transkrypcję kolejną możemy edytować. Klikamy na partię tekstu pojawiającego się w ramach transkrypcji i po prostu edytujemy. Teraz, jeżeli chodzi o wygląd, miejsce, umiejscowienie transkrypcji na ekranie, klikamy tutaj na Style, styl I zobaczcie, możemy sobie rozciągnąć. Tutaj, jeżeli chciałabym zwrócić uwagę na transkrypcję, to tutaj wybiorę sobie na przykład Bold Description i zapisuję po prostu zmiany. Więc to jest taka pierwsza opcja, czyli wideo w miarę statyczne, gdzie przewija mi się tutaj jakiś tekst. I oczywiście można to lepiej dopracować, można te plansze bardziej takie zrobić kolorowe, można po prostu wrzucać poszczególne plansze, już nie przejmując się nawet transkryptem. I teraz inna opcja, mam inny projekt, tutaj w tym momencie skorzystałam do mojego wideo, podobnie wykorzystuję tutaj transkrypt, to jest akurat materiał językowy, pomoc do nauki języka francuskiego, to wygląda mniej więcej tak. I tutaj, jeżeli chodzi o styl, styl napisu, więc ja go umieściłam na dole, oczywiście mogę go przesuwać. Jeżeli chodzi o, o media, dodane medium, mogę tutaj dodać właśnie w tej linii medium, mogę dodać filmiki, które będą pojawiać się na ekranie równolegle do nagrania audio. I to jest bardzo proste, klikamy na plusik i tutaj wybieramy. Już możemy skorzystać albo z gotowego banku zdjęć, wpisując słowo kluczowe, możemy skorzystać z gifów albo z zdjęć statycznych i po prostu dodawać je tak, żeby coś się działo również od strony wizualnej. Ta aplikacja nie jest jakaś idealna, tutaj nie stworzymy idealnego czy jakiegoś bardzo nowoczesnego filmu, ale powiedzmy, że to jest jakby pierwszy krok do nagrywania wideo. No i to byłoby na tyle. Ja Wam dziękuję serdecznie i do usłyszenia.